Po latach korzystania wyłącznie z drukarek trzy D na bazie filamentu lub Fused Deposition Modeling, w końcu zdecydowałem się i wypróbowałem druk trzy D na żywicy po raz pierwszy, a w tym filmie podzielę się tym, jak to było, moimi wnioskami na ten temat oraz czy ty również powinieneś rozważyć zakup drukarki trzy D na żywicę. Zanurzmy się w to. Muszę przyznać, że podchodząc do tego doświadczenia, byłem pesymistycznie nastawiony. Słyszałem wiele przerażających historii o drukarkach na żywicę i samej żywicy, a moi patroni i członkowie mojego kanału na Discordzie nie przekonywali do tego. Mimo to, kiedy Anycubic zwróciło się z wyrażeniem zainteresowania sponsoringiem przyszłych filmów, powiedziałem im, że akceptuję tylko sponsorów, których produkty przetestowałem i zatwierdziłem. To oznaczało, że musiałem pokonać swoje obawy i dać szansę żywicy. Dzisiaj spróbujemy drukowania z żywicą, więc mam mój respirator, ochronę dla uszu, bo wiesz, dlaczego by nie. Mam pod ręką maskę gazową. Hej, czy powinniśmy ustawić drukarki? To będzie bałagan. Już pozwoliłem sobie na rozpakowanie tych rękawic do mycia i pielęgnacji. Mamy nasze ręczniki papierowe. Okno otwarte. Dobrze, otwórzmy to. Jest znacznie mniejszy niż Washing Cure, co jest ulgą, bo nie mam tu dużo miejsca dla wolności tworzenia. Fajne koraliki. To jest nasza płyta budowlana. Wow, to dla mnie niesamowite, jak małe są płyty budowlane w żywicy. Mój Voron pomieściłby około dwudziestu takich części, ale nie jest to największa drukarka żywiczna na świecie. Dostarczyli mi tutaj rękawiczki, narzędzia, jakieś chusteczki, a także maski i skrobak, ale mam wrażenie, że ta maska nic nie da. Tym razem przeczytam instrukcję, jestem naprawdę ciekaw, jak informatywna będzie na temat rzeczywistego drukowania żywicą, a nie tylko na temat tej drukarki. Czytam instrukcję. Widzicie to wszyscy? Mamy pokrywę platformy drukującej oś Z. To jest dla mnie naprawdę trudne. Tak przy okazji. Naprawdę czytam instrukcję. To jest wyświetlacz cztery K, co jest fajne. Przy pierwszym użyciu postępuj zgodnie z instrukcją, aby zakończyć przygotowanie i poziomowanie. Zasilanie jest włączone. Zdejmij folię winylową. System narzędzia. Przesuń Z dziesięć jeden dwa. Podoba mi się ten dźwięk. To homing. Prawdopodobnie jest tylko jedna śruba prowadząca. Wyczyść ekran wyświetlacz ciekłokrystaliczny zestawem narzędzi. Pierwszy to najwyraźniej jest Photon Mono dwa.
Wiki, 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 wiki.
Tak.
Mamy zadbać, aby nie było żadnych bąbelków. Do czego służy to narzędzie? Nie widzę żadnej możliwości, aby to nie sprawiało problemów, albo może ekran nie dochodzi do krawędzi, gdy go włączysz. Nie, musiałby, ponieważ płyta konstrukcyjna jest tak duża jak ekran.
Poluzuj cztery śruby.
Naciśnij platformę na nosnik platformy. Ustaw pozycję domową, zrówna się zero, plus naciśnij platformę, delikatnie dokręć śruby. Rzecz w instrukcjach jest taka, że musisz czytać je w kolejności, inaczej działają dużo gorzej. Proszę oderwać folię ochronną przed użyciem. To było bardzo satysfakcjonujące. Czas się przygotować, koledzy. Nie żartujemy. Urodziłem się w ciemności. Pomarańczowe. Uwielbiasz ten kolor. Dobrze, jestem tak cholernie podekscytowany. Włóżmy ten pendrive. Załóż to coś.
Tak.
Teraz po prostu czekamy cztery i kwadrans godzin. No puść. Właśnie wróciłem po około trzech i pół godzinach i nic nie przylega do płyty budowy, więc myślę, że nasz pierwszy wydruk zakończył się niepowodzeniem. Teraz muszę to otworzyć i zrozumieć dlaczego. Nie jestem naprawdę pewien, o co chodzi. To nasz pierwszy żywiczny wydruk trzy D. Tak jakby. Nie wiem, jakie błędy, ale zostały popełnione. Więc po prostu spróbujemy jeszcze raz i mamy nadzieję, że uzyskamy inne wyniki. Cóż, to jest próba numer dwa i nadal nic nie przylega do płyty budowy, a ja spędziłem jakąś godzinę na sprzątaniu butelki żywicy, którą wystawiłem na słońce, aby utwardzić całą żywicę i narzędzia, więc myślę, że będziemy musieli wrócić do tego jutro, bo naprawdę nie chce mi się znowu opróżniać tego zbiornika i zdejmować z niego obiektu. Dobrze, wracamy do próby numer trzy. Może łóżko nie było wystarczająco poziomowane, obniżyłem łóżko jeszcze bardziej, chyba się dowiemy.
Dzień dobry, przyjaciele. Wygląda na to, że mamy udany wydruk, więc jestem z tego bardzo zadowolony, ale uch, nie mam kabla zasilającego do pralki, więc musimy go znaleźć. Sprawdziłem w internecie. To trzydzieści trzy wolty. Nie wiem, gdzie to zdobyć. Raczej nie będzie tego w pudełku. Ale może było, muszę poszukać tutaj i zobaczyć, czy może odrzuciłem to na bok i zgubiłem. Więc zaczniemy myć i utwardzać, jak tylko znajdziemy kabel zasilający. Dobrze, minęło kilka tygodni od ostatniego nagrania, ponieważ okazuje się, że celnicy zgubili kabel zasilający, kiedy odłączali to urządzenie. Więc musiałem schować całe to urządzenie do szafy, która teraz śmierdzi na potęgę żywicą. Ale to w porządku i myślę, że jesteśmy teraz gotowi, aby wziąć ten pierwszy model, który wygląda na to, że wyszedł idealnie i umieścimy go w stacji do mycia i utwardzania i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Zróbmy to. Myślę, że prawdopodobnie powinniśmy przeczytać instrukcję do tego. Nie będę wam kłamał, zgubiłem instrukcję, ale przeczytałem instrukcję do podobnego modelu i myślę, że mniej więcej wiem, co musimy tutaj zrobić, więc spróbujemy to razem rozgryźć. Wyjmijmy to i przyjrzyjmy się naszemu modelowi tutaj. Śmierdząca, śmierdząca żywica. Wow, wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. Nie widzę... A hej, to jest całkiem mądre. To dość sprytne, ale jedyny problem to konieczność użycia dużej ilości izopropanol, a nie chcę go marnować. Myślę, że odkręcę ten model. Och, wow, to nie jest trudne. Może dlatego, że stał przez miesiąc. Spodziewałem się, że będzie trudniejsze. A potem po prostu wrzucimy to tam. Oto trzydzieści dolarów w piwie izopropanol. Ten przedmiot jest bardzo namagnesowany. To było łatwo piętnaście dolarów wartości izopropanol, tam to idzie. Teraz nie mam pojęcia, do czego to służy. Oto jest do odbijania światła. Muszę przyznać, że jestem teraz naprawdę podekscytowany. To jest zupełnie inne doświadczenie. Do Fused Deposition Modeling i fakt, że jakby jest proces postprodukcyjny, buduje to napięcie. Dobrze, teraz umyjmy. Czy coś robi? Tak. Tak, kręci się. Okej, to jest całkiem fajne. Trochę się boję, że to zniszczy mój model, bo naprawdę daje mu w kość tam w środku. Ale to jest fajne. Dobrze, jesteśmy czyści. A teraz czas na utwardzanie. Och, izopropanol śmierdzi, jest dość mocne, bardziej niż bym się spodziewał. Podoba mi się, że mogę używać izopropanol ponownie, bo chyba gdybym nie miał myjki i utwardzacza, nie mógłbym tego zrobić dla modelu. Co powiecie na to, żebyśmy utwardzili to?
Powiem tak, na pewno czuję się bardziej jak naukowiec. Czuję się teraz jak szalony naukowiec, czego nie mam z Fused Deposition Modeling. Nie mam pojęcia, jak długo powinienem to utwardzać, ale nie wiem, może trzy minuty. No dawaj, dawaj. O, jest bardzo cicho i jestem zaskoczony, jak mało światła widzę. Może dlatego, że to coś... O, tak. O, i jest ochrona bezpieczeństwa. Nie sądziłem, że ultrafiolet jest złe dla oczu, ale widocznie jest. To jest naprawdę fajne. Kolor mojego modelu wydaje się zmieniać. Ta żywica jest naprawdę niesamowita, nie będę kłamał. Dobrze, skończone. Teraz mogę to obsługiwać gołymi rękami. Wow, zobaczcie. O nie, to dla mnie szalone te małe skrzydełka. Fakt, że potrafi to zrobić, jest dla mnie szokujący. Detale, wiem, że to nawet nie jest najwyższa dostępna na rynku rozdzielczość, ale detale są niesamowite. Jest też naprawdę mocne. Co powiecie na to, żebyśmy wydrukowali jeszcze coś? Dobrze. Właśnie skończyłem rozmowę z moim kumplem z Printed Obsession, który dał mi szybki kurs na temat bezpieczeństwa żywicy, co jest super ważne, a po drugie, co muszę zrobić, aby samemu przyciąć moje pliki i wszystko inne. Więc myślę, że jesteśmy gotowi wydrukować nasz pierwszy przycięty plik. Więc chodźmy i zróbmy to. Pierwszy dam wam znać, jak to pójdzie. Jak widzicie, drukowanie trzy D z żywicy umożliwia tworzenie niesamowicie dopracowanych wydruków, które łatwo można sprzedać jako gotowe produkty. Podsumowując, spodziewałem się, że drukowanie trzy D z żywicy będzie trudne i doświadczenie to potwierdziło. Znak trudne jak w przypadku kłopotu. Pierwszy pod pewnymi względami tak było. Fakt, że muszę radzić sobie z rękawicami, wentylacją, respiratorami i traktować żywicę, jakby była radioaktywna, to duży kłopot. Jednocześnie sama maszyna jest niesamowicie prosta, zarówno mechanicznie, z jednym ruchomym elementem na całym urządzeniu, jak i pod względem interfejsu, który, szczerze mówiąc, uważam za bardzo ubogi w porównaniu z niektórymi nowszymi drukarkami trzy D Fused Deposition Modeling i ich ekranami dotykowymi. Ale ostatecznie ta prostota, przynajmniej mechaniczna prostota, oznacza, że nie mam kłopotów z konserwacją i rozwiązywaniem problemów, jakie mam z każdą drukarką trzy D Fused Deposition Modeling. Więc pytanie staje się takie, jakiego rodzaju kłopotów chcesz? Problemy z obsługą żywicy i sprzątaniem lub diagnozowanie i utrzymanie mechanicznych usterek w dłuższej perspektywie. Odnośnie krzywej uczenia się, spodziewałem się, że wszystko będzie trudniejsze.
Oczywiście miałem trochę pomocy od różnych osób z społeczności drukowania trzy D, ale powiedziałbym, że ogólnie jest tu mniej do nauczenia się niż musiałem zrobić dla drukowania trzy D Fused Deposition Modeling. Istnieje sto różnych powodów, dla których twoje wydruki Fused Deposition Modeling mogą być kiepskie, ale z żywicą naprawdę jest tylko garstka. Podobnie jak same maszyny, wszystko jest po prostu o wiele prostsze.
Porty, wydrąż to, otwory odpływowe, to właściwie wszystko.
Porównaj to z Fused Deposition Modeling, gdzie musisz nauczyć się różnych szczegółowości każdego filamentu i każda drukarka zachowuje się inaczej pod względem prędkości, podpór, wypełnień i wszelkiego rodzaju problemów z temperaturą. Rozumiesz, o co chodzi. Teraz jestem pewien, że mogę zagłębić się w kąty, czasy ekspozycji, ustawienia utwardzania i wszystko inne, a prawdopodobnie mogę iść jeszcze głębiej z płatnym profesjonalnym slicerem jak Lychee czy Chitubox, ale przynajmniej na razie przy tych produktach dla początkujących naprawdę nie było takiej potrzeby. Przyznam również, że drukowanie trzy D z żywicy było naprawdę zabawne, podobnie jak przeprowadzanie małego eksperymentu naukowego w kuchni jako dziecko. Może to przez sprzęt, a może dlatego, że faktycznie korzystasz z chemii stosowanej, ale drukowanie trzy D z żywicy mniej przypomina inżynierską działalność twórczą niż drukowanie Fused Deposition Modeling, a bardziej przypomina projekt naukowy. Może to nowość dla początkujących, ale ja świetnie się bawiłem. Z drugiej strony jedną z rzeczy, które uwielbiam w druku trzy D, jest to, że mogę to dzielić z moimi przyjaciółmi czy młodymi dziećmi, o ile trzymam je z dala od gorących i ruchomych części. Jako ojciec naprawdę przeszkadzało mi, że czułem potrzebę bawienia się tym zestawem tylko wtedy, gdy moje dzieci były daleko. Widzę, że mój syn naprawdę zainteresowałby się tym żywicą, gdyby zaczął bardziej interesować się filmami i postaciami z kreskówek. Ale szczerze mówiąc, nie mogę sobie wyobrazić, że z czystym sumieniem wystawiłbym go na kontakt z tą niewyhardowaną żywicą. Chyba że znajdę dobry respirator w rozmiarze dla dzieci. Podczas pisania tego filmu zdałem sobie sprawę, że Anycubic sprzedaje dwa oczyszczacze powietrza na baterie, które oczyszczają powietrze wewnątrz z oparów i na pewno chciałbym zdobyć kilka z nich, albo może wydrukować na drukarce trzy D pudełko Bento lub Nevermore, ponieważ opary, przynajmniej dla żywicy typu iSun P L A, której używałem, są naprawdę szkodliwe i przenikają do całego pomieszczenia, w którym używasz drukarki. Jak wspominałem, wielu przedstawicieli branży druku trzy D dzieliło się ze mną przerażającymi historiami o ludziach, którzy cierpieli z powodu długotrwałego kontaktu z żywicą. Dobrze, więc po uwzględnieniu wszystkiego, co powiedziałem, co myślę o druku trzy D z żywicą pierwszy, czy będę to robił jeszcze? Czy powinieneś się w to angażować? Cóż, myślę, że na samym początku jestem mniej skłonny do bycia wielkim, idealnym fanem druku trzy D z żywicą, ponieważ po pierwsze nie przepadam za grami planszowymi ani niczym tego typu. Właściwie rzadko kiedy drukuję nawet popiersia. Po drugie, preferuję funkcjonalne wydruki, takie jak nowatorskie rozwiązania do przechowywania i organizacji.
Po trzecie, lubię duże wydruki trzy D, co nie jest możliwe na większości drukarek żywicznych. Pierwszy po czwartej jestem naprawdę leniwy, jeśli chodzi o sprzątanie i wszystkie te różne rzeczy. Ale mimo wszystko, jestem szczerze zaskoczony tym, co można zrobić nawet na drukarce żywicznej dla początkujących. Mimo że to jest model dla początkujących, jaki oferuje Anycubic, pierwszą rzeczą, którą powiedziała mi moja żona, kiedy pokazałem jej niektóre z moich wydruków, było, jak mogłabym wiedzieć, że coś takiego jest wydrukowane w trzy D, nawet jeśli kupiłbym to w sklepie. Pierwszy musiałem jej szczerze odpowiedzieć, naprawdę nie sądzę, żebyś mogła. Tak, praca z żywicą to niewygodne w porównaniu do filamentu, ale rekompensuje to prostota maszyny i niesamowity detal. Warto wspomnieć, że drukarki trzy D na żywicę są teraz bardzo przystępne cenowo. Ten nowy dwieście dwadzieścia dolarów, a z elegancką stacją do mycia i utwardzania można go czterysta sześćdziesiąt jeden dolarów. Z jakiegoś powodu myślałem, że drukarki stereolitografia są o wiele droższe, ale to jest porównywalne, a nawet korzystne w porównaniu do najtańszych drukarek Fused Filament Fabrication dostępnych obecnie na rynku. Czy więc jako entuzjasta Fused Deposition Modeling polecam zanurzyć się, przepraszam za okropny żart, i samemu wypróbować żywicę? Cóż, ogólnie jeśli szukasz nowego wyzwania, dodajesz nowe możliwości do swojego repertuaru twórcy, takie jak przezroczyste modele czy szalone detale, lub mieszasz własne kolory, to widzę, jak druk trzy D z żywicy ma poważne atuty, a jeśli interesujesz się czymś takim jak gry planszowe czy figurki, to żywica będzie o wiele bardziej w twoim guście niż Fused Deposition Modeling. Za to, co zamierzasz na to wydać, to po prostu niewiarygodne, co będziesz w stanie zrobić z drukarką trzy D do żywicy. Mimo wszystko, jeśli zamierzasz podążać tą drogą, myślę, że naprawdę powinieneś poświęcić trochę czasu i zastanowić się, czy masz dobrze wentylowane i odizolowane miejsce do zabawy z żywicą i czy masz wystarczająco dużo cierpliwości, aby odpowiednio się nią zająć i posprzątać po niej. Jak zawsze mówię, a czasem praktykuję, bezpieczeństwo przede wszystkim. Jeśli nie masz ochoty za każdym razem, gdy korzystasz z tego urządzenia, zakładać odpowiedniego sprzętu i dokładnie wszystkiego czyścić, lepiej w ogóle go nie posiadać. Dobrze, Jonathanie, przejdź do rzeczy. Bezpieczeństwo nieistotne. A co ze mną? Czy ja naprawdę będę teraz tego używać, skoro nie używałem i zrobiłem film? Zdecydowanie. Chociaż nie sądzę, aby kiedykolwiek była dla mnie osobiście tak przydatna do drukowania rzeczy, które lubię, jak moje drukarki Fused Deposition Modeling, jestem naprawdę bardzo podekscytowany, że będę mógł tworzyć fajne figurki i zabawki dla moich dzieci, które po prostu wyglądałyby kiepsko, nawet na mojej najlepszej drukarce trzy D Fused Deposition Modeling. Pierwszy, biorąc pod uwagę, że zazwyczaj nudzę się z hobby, jak tylko kończą mi się rzeczy do nauki, jestem naprawdę wdzięczny, że to otwiera przed mną cały nowy świat nauki i możliwości, które są teraz dostępne dla mnie w druku trzy D, ponieważ mam takie ustawienie. Ale pamiętaj, że właśnie wynająłem pełne studio, gdzie planuję całkowicie izolować wszystkie moje drukarki trzy D na żywice i lasery i połączyć je z filtracją powietrza i wentylacją.
Pierwszy szczerze powiem, że gdybym nie miał oddzielnej przestrzeni z dala od mojej rodziny, jak piwnica czy strych, a nawet dobrze zamknięty szopa, i gdybym był zależny tylko od tego małego biura, naprawdę nie sądzę, że mógłbym uzasadnić posiadanie drukarki trzy D na żywicę. Więc oto jest moje pierwsze doświadczenie z drukowaniem trzy D na żywicę. Chciałbym wiedzieć w komentarzach poniżej, czy planujesz wypróbować drukowanie trzy D na żywicę, czy raczej zamierzasz tego unikać. Bardzo bym też docenił, gdybyście dali mi znać, czy chcielibyście zobaczyć więcej treści związanych z żywicą na kanale w przyszłości, czy raczej nie. Wasze opinie są niezwykle pomocne i gwarantują, że spędzam swój czas na tworzenie treści, które naprawdę chcecie oglądać. To wszystko na ten tydzień. Do zobaczenia na następnej warstwie.